Yo, siemanko, z tej strony Tiplay i za mną jest...
No!
Tak, i teraz nie zapomnijcie zostawić...
Dobra, przestań diabolić, bo nie mogę się doczekać widzowie.
No chyba masz rację. Ale i tak, na następny raz nie spychaj mnie!
Dobra.
Tak w ogóle to jest seria z Obby. No i poprzedniego Obby nie udało nam się nagrać. Nie, niestety. <laughs> Za czemu? A oto czemu nie nagraliśmy tego? <laughs> Ponieważ dźwięk nam się nie nagrał, a to było naprawdę wkurzające. Dobra, więc przejdźmy już do tego odcinka. Ale fajnie się gra.
Albo nie.
Kurczę, już prawie go mam, prawie go mam. No dobra, dobra, dawaj, dawaj. I... Uuuu! Czy to jest lodziarnia? Mm.
Dokładnie tak. Za darmo.
Dawać mi te lody.
Zapraszam i proszę usiąść i jedziemy. Ja panu dam to za darmo.
Super.
A tak naprawdę pana porywam.
Czekaj, co? A ja myślałem... A dobrze, to taki żart, tak?
Proszę, silnik mi trochę padł. Dobra.
To taki żart.
Nie, to nie jest żart.
O.
Jedź.
No i przechodzimy do tej smutnej części tego odcinka znowu. Nie nagraliśmy głównie tego obby. Dobrze. I teraz totalnie bez w ogóle, bez sensu zamienimy się w tajnych agentów. Nie wiem w ogóle czemu spoileruję i czemu ciągle przerywam ten odcinek. Dobra, już jesteśmy w grze i tak. Chcemy się zapisać tutaj do agencji. Siema Lili.
Siema Lili.
O, jest Rubin. Musimy go odzyskać.
O, shit. Dobra.
Dobra, to idziemy na tą misję. Dawaj. Hop, hop. Dla mnie to proste.
Dla mnie też.
Ej.
Okej.
No dobra.
O.
O. Zamknęli nas. O, musimy dźwignię pociągnąć, żeby się odblokowało. Tak z tego.
No łatwizna jest.
Hop.
Hop, hop.
Super. Tu trzeba kliknąć guzik albo aby ten most się odsunął.
Wiem. Widzę to samo co ty.
Super.
Łuti.
O, jest dźwignia.
Pociągami.
O, jest wyjście. Wyjście. Tak, wolność. O!
Szybko.
Dobra, jeszcze raz.
Łatwo jest przez misję przejść.
Właśnie znaleźliśmy się tu tak, ponieważ jakiś chłop, czyli, a ten chłop to jest Nao. No to on właśnie mnie zaciągnął na tę misję.
Dokładnie.
I dlatego się tam... I wcale nie było tam żadnego montażu.
Tak, wcale.
Tak. O nie, proszę. Proszę YouTube, nie kasuj mojego konta za to. Błagam.
Raczej nie dawajcie monetyzacji.
No. O! Aha, bo tu trzeba <laughs> oknem wejść. Ej, Nao, skąd wytrzasnąłeś ten laser?
No. Nie pytaj, dobra?
Dobrze.
Nie chcę wiedzieć.
Wbijamy jakby, gdyby nigdy nic. Tak jak kiedyś, tak jak wcześniej mówiłem, YouTube, proszę nie kasuj mi konta za oszukiwanie. To znaczy za inne rzeczy takie, no wiecie. Teraz się przebieram, żeby mnie nie poznali.
Ja jestem gotowy.
Ja też.
Unikajmy tego wariata. O!
Wariacik.
O, jest winda. Tan, tan.
Fajna nutka. Windzia.
Pyk, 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 pyk. Pyk. Uuu.
Biały ekran.
U. Ej, gdzie jest Nao?
Mam biały ekran.
O. A ja zginąłem.
Ja też. Nie musiałem się zdecydować. Okej.
O, już nie masz białego ekranu?
No.
Mistrz Jota cię chwali! Dobra, tak na serio to czekam na Janka. <clears throat> Czyli Nao. No wreszcie jesteś.
I'm dead. Dobra, ja przyjdę na kolację.
Gdzie ty się uczyłeś tego?
Nie wiem, nie uczyli nas, pamiętasz?
A no tak.
Musieliśmy się tylko zapisać.
A no.
Dobra, wreszcie. Rej. Tutaj robi wentylacja nam.
To jest... Tak, to jest typowa wentylacja, tak. Typowa wentylacja u każdego człowieka. Tak. Dobra, tak na serio to Nao.
No.
Otworzyć ci kartą?
Nie.
Dobra. Dawaj, potem.
A ja długa jest ta agencja?
Co?
Długa jest ta agencja?
Ale to jest właśnie to jest budynek tych, którzy ukradli nam ten rubin.
Taka to... Ciekawe, jak długo to potrwa. Wiesz może?
Ach, spokojnie. Mówili, że to potrwa tylko z kilka godzin.
Ale teraz tak na serio.
Nie wiem.
Aha.
Do helikoptera, dawać mi helikopter. One eternity later. Dobra. Jest! O, jakaś winda. O.
Koniec.
Tak. Co to jest? Co to jest?
What the hell?
Czemu autor dał to coś tutaj?
Nie wiem, ale ja wychodzę.
Nie wiem. Ja też chyba wychodzę. A oto bonus do tego odcinka. Próbuję jak najszybciej zginąć w Doorsach. I teraz zostawcie subskrypcję i w ogóle i bla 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 bla.
Much, much, much later.
Dobra, włączam ten timer i... Szybko, szybko, szybko. Najszybciej można zginąć przez Hyde'a. Kurczę, dobra. Hide, hide, szybciej. Szybciej! Dobra, Hyde wyrzucił mnie po raz drugi. I teraz ostatni raz mnie wyrzuci. Hyde mnie już zaczyna wyrzucać. I zginę. Super. Dawaj, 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 dawaj. No dobra. Można zginąć w Doorsach najszybciej. W 1 minutę 55 sekund i 62 milisekundy. Więc to było męczące. Naprawdę. Więc no dobra, to koniec. Więc pa!